Witajcie, moi drodzy, ja i mój dzwoneczek. Tym razem przywitam się inaczej. Zapraszam Was na kolejny film na moim kanale perfumowym. Jestem osobą, która żyje pasją do perfum. Nie brakuje mi entuzjazmu, nie brakuje mi ochoty wciąż i wciąż mówić o perfumach. Temat, który dzisiaj wymyśliłam, narodził się spontanicznie i będzie to temat, który, myślę, koresponduje z ciepłą temperaturą. Jak wiem, w Polsce jest raczej ciepło w tym momencie, chociaż pogoda no, też się zmienia, oczywiście w zależności od tego, w którym rejonie Polski mieszkacie. Natomiast w UK, tutaj w Anglii, gdzie mieszkam, już jest gorąco, ludzie już wylegli na ulicę, wiecie, w absolutnie letnich strojach. Natomiast, no właśnie, i zaraz rozwinę temat, natomiast najpierw powiem Wam, o czym będę mówić, czyli perfumy na letnie popołudnia i wieczory. To jest mój ulubiony moment każdego dnia, niezależnie od pory roku. To jest właśnie ten moment, kiedy już dzień zamienia się w wieczór, że tak powiem, czyli zmierzch. Pojawia się zmierzch, zmierzcha. I to jest tak mniej więcej 19, 20, tutaj w Anglii to jest tak 20 w tej chwili, 21. To jest mój ulubiony moment dnia. Wtedy czuję się najlepiej. Nie wiem dlaczego, po prostu mam taki przypływ sił. Ale myślę, że Wy również lubicie letnie wieczory. I to jest taki fajny klimat, prawda? Zwłaszcza jeżeli lato jest upalne i czekamy z utęsknieniem na ten moment, kiedy zacznie już zmierzchać i zrobi się troszeczkę chłodniej. Będziemy mogli mieć taki, wiecie, wziąć oddech, że tak powiem. Możemy wziąć oddech, możemy sobie gdzieś pójść na spacer, posiedzieć w jakimś ogródku kawiarnianym bądź na werandzie domu. Ojej, to moje marzenie. Natomiast i tutaj właśnie pokażę Wam perfumy, które będą pasowały do takiego momentu, kiedy zmierzcha, kiedy może idziemy coś zjeść, może idziemy na randkę, może idziemy po prostu odpocząć, porozmawiać z kimś, a może idziemy na samotny spacer. W każdym razie jest to taki miły czas, myślę, ten wieczór, letnie wieczory. Co mnie zainspirowało do nagrania takiego filmu? No to nowość w mojej kolekcji, o której Wam mówiłam dzisiaj rano w szorcie, czyli w tym krótkim filmie, Burberry London. Zapach, do którego kiedyś nie mogłam się przekonać, bo miałam skojarzenia, że te perfumy pachną niczym szampon.
I to jest taki zwykły kwieciuch. Tak kiedyś myślałam, przyznaję bez bicia. Ale później zobaczyłam, wiecie, lata mijały, lata mijały, a ja zobaczyłam, że moje ulubione youtuberki zagraniczne, czyli moja ulubiona francuska youtuberka i moja ulubiona rosyjska youtuberka zachwycają się tym zapachem, to pomyślałam sobie, kurczę, coś w nim chyba jest. Jest w nim coś więcej. Może ja po prostu nie poświęciłam mu dostatecznej uwagi, nie rozgryzłam go. No i tak, to jest prawda, tak właśnie było. Marka Burberry to jest świetna marka budżetowa, taka średnia półka cenowa. Angielska marka odzieżowa, która robi naprawdę takie klasyczne, dobrej jakości, trwałe zwykle perfumy, które czasami przechodzą niezauważone. Może te butelki nie są jakieś szczególne. No, tutaj mamy kratkę, oczywiście Burberry to kratka, słynna kratka. Ja sobie jeszcze tak dopowiadam, że ta kratka jest taka charakterystyczna dla Anglii, dla Wielkiej Brytanii, bo tutaj właśnie ta pogoda jest w kratkę. Tutaj w zasadzie nie sposób jest przewidzieć pogodę. Nie sposób jest ubrać się adekwatnie do pogody, dlatego że tutaj pogoda się może zmienić w ciągu 5 minut diametralnie. No i tutaj już ludzie czasami po prostu nawet się już nie przygotowują na przykład na deszcz. Chodzą po mieście często ludzie bez parasolki, wiecie, po prostu chodzą tak przemoczeni. To jest tak jakby czymś normalnym. Natomiast nie ma tutaj burz, co mnie bardzo cieszy. Naprawdę nie ma tutaj w ogóle burz, piorunów, a ja się boję burzy. Dobrze, o pogodzie nie będziemy rozmawiać, bo to jest zbyt nudne. Zacznijmy od Burberry London, a potem pokażę Wam inne perfumy, które uważam, że będą idealne na takie letnie, leniwe, może zmysłowe wieczory. Dobrze. Więc Burberry London powstało w 2006 roku, więc już sporo lat temu. I stworzył ten zapach Dominique Ropion, czyli słynny perfumiarz, plus jeszcze taki mniej znany pan. No i co my tutaj mamy w środku? Mamy wiciokrzew, tangerynę i różę. To jest bardzo ciekawe połączenie. Wiciokrzew jest ewidentnie nutą zieloną, taką lekko kwaskowatą. Tangeryna jest kwaśnym cytrusem. Róża, wiadomo, królowa kwiatów. W nutach serca mamy jaśmin, gardenię tahitańską, więc robi się tropikalnie, oraz piwonię i klementynkę. Natomiast w bazie mamy piżmo, paczulę, drzewo sandałowe, klasyczna baza klasycznych kobiecych perfum. No tak, to jest klasyczna baza, aczkolwiek tutaj ta klementynka jest czymś bardzo ciekawym. Ja najbardziej w tym zapachu czuję zdecydowanie drzewo sandałowe, gardenię, właśnie tą klementynkę i wiciokrzew. I te perfumy początkowo mogą się wydawać takim klasycznym, nudnym kwieciuchem.
Lekko kwaskowatym, takim dosyć upojnym, klasycznym, dystansującym i mało słodkim oczywiście. Ale należy dać tym perfumom szansę, aby popracowały na naszej skórze. I jak popracują na skórze, to naprawdę pięknie się przeobrażają. Z takiej jakby dusznej kwiaciarni, czy z takiego akordu szamponu do włosów, one się przemieniają w coś bardzo zmysłowego, kremowego i ciepłego. Za ten efekt odpowiada oczywiście drzewo sandałowe z piżmem, no ale gardenia też tutaj robi swoje. Dodaje tutaj tym perfumom takiego lekkiego brzmienia tropikalnego. I naprawdę ten zapach dobrze się nosi, jest bardzo trwały, jest kobiecy, ale nie infantylny w żadnym razie. Nosiłam go dzisiaj cały dzień i powiem Wam, że mężczyźni się do mnie jakoś tak szczególnie uśmiechali. Naprawdę, załatwiałam kilka spraw, byłam w banku, na poczcie, w wielu miejscach i jakoś tak mężczyźni, no powiedziałabym, że chyba czuli ode mnie ten zapach, bo byli tak, jakoś tak szczególnie mili dla mnie. Ale ten zapach równie dobrze sprawdzi się po prostu do klasycznej białej koszuli. Jest tak właśnie umiarkowanie zmysłowy, czyli jest raczej dystansujący, kobiecy, ale nie jest nadmiernie taki, wiecie, zmysłowy, erotyczny. Nie, on jest taki z lekkim dystansem. Czyli równie dobrze może go założyć jakaś bizneswoman czy jakaś urzędniczka po prostu do białej koszuli. Absolutnie też to będzie odpowiadało temu zapachowi. Ale ja go właśnie, ponieważ on jest, tutaj ma troszeczkę tego tropiku w sobie, to ja go widzę jako idealny zapach na letnie wieczory. Powiedzmy, może nawet na pierwszą randkę, kiedy chcemy zrobić dobre wrażenie i nie chcemy zanadto pokazywać, że jesteśmy, że podajemy siebie na tacy. Ten zapach ma taki lekki dystans w sobie. Także bardzo polecam, jest on tutaj w Anglii. Jeżeli ktoś mieszka w Anglii, to on jest obecnie w promocji na Notino UK. Bardzo tanio, naprawdę mniej niż 100 zł. <clears throat> Myślę, że warto zainwestować. I teraz szybciutko pokażę Wam inne zapachy w tym klimacie. Oczywiście zapach, którego w tej chwili nie mam, ale na pewno też to jest tego typu zapach na letnie wieczory. To jest oczywiście klasyk Versace Crystal Noir, który akurat na mojej skórze naprawdę bardzo pięknie się układa. I mam do tego zapachu słabość, aczkolwiek nie mam go w tej chwili w swojej kolekcji, ale ilekroć go testuję w perfumerii, to on jest tak niesamowicie trwały i tak pięknie gra z moją skórą, że chyba w końcu go kupię <laughs> ponownie. Także Versace Crystal Noir, jak najbardziej, przyprawy, kwiaty, też taki vibe tropikalny. <clears throat> No i teraz pokażę Wam zapachy, które mam, które również sprawdzą się na te wieczory letnie. To jest Prada Femme, tutaj akurat Intense. Tutaj mamy bardzo też dużo tropikalnych kwiatów, ylang ylang, jaśmin. Mamy też tutaj Zapomniałam, plumerię. Tak, plumeria, kwiat zakochanych. I też jest to taki vibe tropikalny, ciepły, zmysłowy, zapach z tajemnicą, bardzo kobiecy, taki właściwie troszeczkę może w starym stylu klasycznych perfum, ale bardzo piękny. <coughs> Ojej, znowu będzie kaszel. <coughs> Przepraszam. Niestety nadal jestem chora. Prada Femme, klasyka, klasyka, klasyka zawsze się sprawdzi. Kolejnym zapachem na letnie wieczory jest oczywiście Bronze Goddess. Ja tu mam Eau de Lumière. <coughs> Oj, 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 Moniko, letnie wieczory nie dla ciebie, bo ty kaszlesz. Zapach chłodny, zmysłowy, z podbiciem drzewnym. Bardzo chłodny, bardzo ładny. <coughs> Oj, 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 moi drodzy. Ten kaszel nie chce minąć. Chłód, przestrzeń, tropik, olejek do opalania, ale też coś drzewnego, pikantnego w bazie. I to jest Estée Lauder, ale to testowałam również dzisiaj, moi drodzy, muszę Wam o tym powiedzieć, nowość od marki Clinique. Clinique to jest matka, firma córka od Estée Lauder, czyli Clinique Happy, słynny zapach Happy Clinique, ale w wersji Happy in Paradise, szczęśliwa w raju, szczęście w raju. No tak, jak można nie być szczęśliwym w raju? Ale uważajcie, ten zapach ma naprawdę ciekawy skład i ma tam passiflorę i naprawdę to jest ciekawy zapach. <clears throat> To jest naprawdę ciekawy, letni, tropikalny zapach. Nieco inny niż Bronze Goddess, chociaż w tym klimacie, ale ma coś ciekawego tam. Tam jest coś takiego intrygującego. Nawet powiedziałabym, że czuję tam jakieś echo Womanity, nie wiem, poprzez taką ciekawą, ciekawą grę nut. Passiflora, bardzo ciekawy akord. Także Happy in Paradise. Jeżeli będziecie mieli okazję, przetestujcie. Naprawdę bardzo ciekawy zapach. Powiedziałabym lepszy niż Bronze Goddess. Ma coś bardziej takiego intrygującego, przyciągającego uwagę, migotliwego. Właśnie to chyba ta Passiflora tam naprawdę jest świetnie podana. Także polecam Wam. Kolejny zapach na letnie wieczory to Stash Unspoken. Też zapach budżetowy. Sarah Jessica Parker, aktorka oczywiście. Seks w wielkim mieście. Tutaj mamy również pigwę, mamy owoce, mamy kwiaty. Na podbiciu z drzewa sandałowego. Zapach w szerokim klimacie Versace Crystal Noir. Mnie się bardzo podoba, dla mnie jest ciekawy. Jeżeli lubicie na przykład Sensus Estée Lauder, czy Adam Levine, tego typu zapachy, to to są te klimaty, to są te klimaty. Budżetowa, dla mnie perełka, bardzo dobrze się w nim czuję. No i oczywiście Sensus to też jest taki zapach idealny na letnie wieczory. To już jest, tutaj już mamy erotyzm. Tutaj już mamy zmysłowość, erotyzm. Mamy tutaj, <clears throat> moi drodzy, akordy drzewa sandałowego, takiego mlecznego. Mamy magnolię, mamy miód. Piękny zapach, bardzo miękki, mleczny. To już mamy erotyzm, to już mamy sensualność. To jest, jak mówiłam ostatnio w filmie o zapachach drzewnych, to jest akordy drzewne jakby w płynie. One są takie miękkie, one są takie mleczne, one tak się złocą na skórze. Zapach taki leniwy, właśnie dla takiej leniwej kotki, dla kobiety, która się przeciąga, która jest ubrana w takie ubrania, wiecie, nude, koloru nude, no właśnie, taka, powiedziałabym, zmysłowa, ascetyczna kobieta, naturalna kobieta. To jest w sumie zapach, ja nigdy tak nie rozgraniczam blondynki, brunetki, no ale ten zapach jakby <laughs> tutaj on sam się, że tak powiem, mocno kojarzy z blondynką, ze zmysłową blondynką, która ubrana jest w kolory nude. Tak go widzę, ale gdybym go powąchała na brunetce, to też bym odwróciła się za nią, bo to jest zapach naprawdę, który uwodzi <clears throat> w taki subtelny sposób. No i jeszcze jeden zapach, Bulgari Splendida Tuberose Mystique. Tak. Jakoś tak się zwykło uważać, że <clears throat> białe kwiaty dobrze łączą się z tropikalnymi innymi nutami, tak, z przyprawami, z tropikalnymi nutami. Tak je po prostu perfumiarze łączą w swojej intuicji. Myślę, że coś w tym jest. Tuberose Mystique, czyli wanilia, tuberoza, mirra i dawana. Tutaj też mamy taki tropikalny wydźwięk. Tutaj też czuję coś takiego jak jakiś taki rysik z ołówka. Coś takiego <clears throat> ciekawego. Zapach również tak umiarkowanie słodki, bardzo sensualny, zaczepny. Więc jeżeli lubicie Versace Crystal Noir i tego typu klimaty, no tutaj tuberoza jest taka balonowa, ona jest tutaj bardzo delikatna, to nie jest taka typowa tuberoza. Mówiłam do znudzenia, że tuberoza mnie kojarzy się cmentarnie, niestety, a tutaj mamy taki vibe gumy balonowej. Także bardzo serdecznie polecam. Dajcie znać, czy lubicie któreś z tych perfum. Mój kaszel wraca, także muszę się już z Wami pożegnać. Zapraszam na kolejne filmy. Wszystkiego dobrego.